Aktualnie w gminie Suchy Dąb trwa wewnętrzny audyt. Sprawdzamy, jaki stan aktualny mamy naszych cieków wodnych, czy one są zarośnięte, czy mają dobrą przepustowość. Sprawdzamy również urządzenia melioracyjne i ich stan, stan wałów przede wszystkim i rowów na terenie gminy Suchy Dąb. Informacje, które zbieramy, aktualnie przesyłamy na bieżąco różnym organizacjom, w tym do Wód Polskich, bądź do wojewody, czy do starostwa, z informacją, jaki jest stan i jakich tak naprawdę potrzebujemy działań na chwilę dzisiejszą, żeby uniknąć ewentualnych powodzi na wiosnę. Dodatkowo musimy zdawać sobie sprawę z tego, że melioracje to nie tylko zabezpieczenie przeciwpowodziowe, ale to przede wszystkim też zabezpieczenie przed suszą dla naszych rolników. Stan naszych rowów i wałów musi być udrożniony i musi być prawidłowy, abyśmy mogli zbierać dobre plony. Cieszy mnie to, że radni gminy Suchy Dąb mają pełną świadomość na temat tego, jak ważne jest bezpieczeństwo Żuław i bezpieczeństwo przeciwpowodziowe. Na poprzedniej sesji Rady Gminy radni podjęli uchwałę, w którym zwrócili się z apelem do Rady Ministrów o to, aby zabezpieczyć środki właśnie na ten cel, żeby Żuławy mogły być krainą płynącą miodem i mlekiem.